Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Bogumił Sobula. Tak, tak, jak pan woli. Ja już po szczepieniach, więc mam nadzieję, że to ma ograniczone znaczenie.
Ja też witam serdecznie. Witam państwa.
Już się pan Diabelskim Młynem przejechał?
Wie pan, że jeszcze nie.
No, byłby czas.
Szewc, szewc bez butów chodzi, chyba dlatego. No ale myślę, że jeszcze w trakcie jarmarku się uda. A może i pora będzie troszkę lepsza, bo słoneczka trochę by się przydało.
Wszystko przed nami. Śniegu by się przydało trochę. Wiem, że miasto za śniegiem tęskni, no ale jak zima, to zima.
A wie pan, że śnieg tak na dobrą sprawę nie jest czymś takim fatalnym w trakcie zimy. No wszyscy za nim tęsknimy, wszystkim by się przydał. Problemem jest tak zwane przechodzenie przez zero, czyli wahania temperatury. No, a na, dla, dla drogowców i dla kierowców to chyba marznąca mrzawka to, to jest plus.
To wtedy się asfalt kruszy.
Wtedy się asfalt kruszy, woda wnika przez te pory w asfalcie do środka, tam zamarza, rozszerza się, rozsadza te mikrostruktury.
Zmienimy odrobinkę kadr. Pan prezydent tu chyba. O, pan tutaj jest wysokim człowiekiem. Niewiele byśmy widzieli go.
Okej.
Panie prezydencie, czy Katowicom jest w metropolii niewygodnie?
Wygodnie. Metropolia nie może funkcjonować bez Katowic. Katowice są częścią metropolii, chyba tak będzie wiecznie.
To dlaczego transport chcecie wyjąć poza G Z M?
No myślę, że to jest daleko idące uproszczenie. W trakcie ostatniej dyskusji na Komisji Transportu Rady Miasta Katowice, kiedy omawialiśmy, w jaki sposób radzimy sobie w tych trudnych czasach związanych z deficytem kierowców, no, z trudnymi warunkami na drogach i z relacjami także, i omawialiśmy także relacje z organizatorem transportu, czyli Górnośląsko-Zagłębiowską Metropolią, a z jej ramienia tymi sprawami zajmuje się Z T M. No to wtedy w trakcie tej dyskusji, czy w wyniku tej dyskusji, jeden z radnych złożył, zadał takie pytanie, które zostało podchwycone przez innych radnych i znalazło, mówiąc wprost wyraz, we wniosku sformułowanym przez komisję, byśmy przeanalizowali w sposób dokładniejszy niż to było tak hasłowo tylko dyskutowane na komisji. Co to zna-, co to znaczy organizować na własną rękę transport, jakie to ma plusy, minusy, uwarunkowania, czy się w ogóle da, czy jest sens o tym myśleć.
Czy opłaca się nie być poza Z T M-em?
Komisja przegłosowała taki wniosek, prezydent powinien odpowiedzieć na jej zapotrzebowanie.
No to pan się tym zajmuje w Urzędzie Miejskim jako wiceprezydent, więc jak pan odpowie?
Tak.
Jak się panu podoba taki plan przemyślenia tego i rozważania, czy poza Z T M-em byłoby Katowicom wygodniej i może taniej?
Wie pan, mamy dwie bardzo ważne płaszczyzny analizy tego wniosku czy tego pomysłu.
Finansowa i taka...
No, nie, niekoniecznie. Pierwsza to jest analiza potrzeb mieszkańców Katowic. No niewątpliwie, jeżeli coś jest szyte na miarę, coś, co jest elastyczne, gdzie można praktycznie dowolnie żonglować organizacją linii transportowych, ustawiać harmonogramy i te harmonogramy, rozkłady nie muszą być zgrane na większym obszarze, to łatwiej coś takiego uszyć w cudzysłowie na miarę, w cudzysłowie na miarę, czyli przygotować ofertę bezpośrednio dla mieszkańców Katowic. Ale z drugiej strony, no nie jesteśmy samotną wyspą, jesteśmy, tak jak powiedzieliśmy na początku, centrum, stolicą metropolii. Codziennie do Katowic dziesiątki, jak nie ponad sto tysięcy mieszkańców regionu przyjeżdża załatwić swoje sprawy. Przyjeżdża także, to trzeba wprost powiedzieć, wydać tu swoje pieniądze. No więc dla nich oferta też musi być odpowiednio przygotowana. No nie można się hermetyzować i udawać, że poza Katowicami nie ma niczego. To absolutnie błędna droga. Ale z drugiej strony też nie można no, myśleć, że Katowice mają być takim hubem komunikacyjnym, gdzie linie autobusowe z odległych miejscowości mkną, czy te autobusy mkną przez Katowice, nie zatrzymując się na żadnym przystanku i najlepiej, żeby pod dworcem katowickim wysadzały tych wszystkich interesantów, tych gości.
Ale muszą być to może takim hubem Katowice, taka ich rola po prostu.
Tak, ale ten transport nie może być definiowany dwojako, jako transport dla mieszkańców metropolii spoza Katowic i transport wyłącznie dla Katowiczan. Więc mówimy o tych dwóch płaszczyznach. Ważne jest, żeby znaleźć odpowiedni balans między tymi, ty, tym, tym podejściem. No, my też podnosimy aspekt finansowy.
Nie, no jasne, tylko pytam, wie pan, do kiedy macie czas na to, żeby balansować te aspekty i podejmować decyzje?
Ja myślę, że najważniejsze to zrobić rzetelną analizę. Oczywiście wnioski wynikające z tej analizy nie będą miały żadnego charakteru, de-, charakteru decyzyjnego, to chcę jasno powiedzieć. To będzie materiał, pewna jakaś rekomendacja czy konkluzja. Oczywiście, tak jak mówię, nie mająca żadnego charakteru decyzyjnego. No pewno będą trwały dyskusje na ten temat. Liczę, że przełoży się to na krótkookresowo na lepszą ofertę komunikacyjną dla mieszkańców Katowic, a w przyszłości co będzie, zobaczymy.
Bo wie pan, pan to wie na pewno równie dobrze jak ja, chociaż na pewno lepiej ode mnie. Najważniejszym elementem, który pozwala metropolię definiować jako pomysł udany i projekt, który sobie radzi na tym etapie, jest transport. Gdyby Katowice z tego transportu w takim obszarze wyekstrahować, no to właściwie możecie wyjść z metropolii.
Teza rzetelna i właściwie pozbawiona wad, jeśli idzie o rozumowanie. Tak, siedemdziesiąt, czy jak nie osiemdziesiąt procent aktywności i zadań metropolii w tej chwili związane jest z organizacją transportu publicznego. Katowice do tego wspólnego worka, bo koszt transportu publicznego w naszym regionie to myślę ponad siedemset milionów złotych, siedemset pięćdziesiąt. Około pięciuset pięćdziesięciu, pięciuset osiemdziesięciu gminy do tego dopłacają, czyli ta różnica powiedzmy stu kilkudziesięciu milionów to są wpływy z biletów, resztę trzeba dofinansować. No i dopłacamy do, do tego wspólnego worka dwadzieścia trzy procent tej całej sumy dopłat za trzynaście procent mieszkańców metropolii. Czyli, czyli no jakby,
Kiepsko się kalkuluje, to pan chce powiedzieć?
wie pan, pewno to tak musi być, że, że nie da się zastosować idealnego, idealnej metody, natomiast może być i metoda lepsza, metoda gorsza. Najlepszą by było, gdybyśmy płacili za swoich pasażerów. Mówię o poszczególnych miastach. To jest troszkę tak jak z, ze stawką za, za, za śmieci. Jedni mówią od powierzchni mieszkania, inni mówią od głowy, jeszcze inni od wody. Nie ma idealnej, no ale w różnych uwarunkowaniach są lepsze i gorsze. I, i z tego trzeba próbować wybierać. Ja myślę, że będzie długa dyskusja, myślę, że będzie merytoryczna. W tej chwili trochę i przede wszystkim spokojna, na to, na to gorąco liczę. Jesteśmy trochę innej rzeczywistości, mianowicie metropolia stała się udziałowcem P K M-ów, czyli dla niewtajemniczonych firm miejskich, które posiadają autobusy i obsługują transport.
Które obsługują transport.
Umożliwi, umożliwi ten krok, to, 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 to bycie udziałowcem P K M-ów, bezpośrednie zlecanie naszym P K M-om usług przewozowych bez konieczności organizowania przetargów. Dlaczego tak robimy, to też chyba wymaga wyjaśnienia. No, może to nie wszyscy się z tym zgodzą. Liczę, że, że jednak zdecydowana większość. Komunalne P K M-y gwarantują wysoki poziom świadczonych usług. Mamy coraz więcej autobusów elektrycznych, one są coraz droższe.
No będą wodorowe podobno nawet.
Będą wodorowe, mamy Wi-Fi, mamy klimatyzację. Chodzi o to, by taka oferta, która generuje koszty i która, i która sprawia, że na ten przejechany kilometr trzeba wydać więcej niż na przykład dysponując jednym autobusem i organizując tak doraźnie y, y, przewozy, by ta oferta atrakcyjna jakościowo y, nie poległa na wolnym rynku.
Toż, jasne.
Inni mogą tego nie oferować i w związku z tym mają niższe koszty.
To żeby ten wątek zamykać, rozumiem, że to jest pieśń bardzo odległej przyszłości, jeżeli w ogóle. I właściwie dyskusja na razie akademicka, czy Katowice będą samodzielnie, samodzielnie organizować sobie transport, czy, czy wyjdą z, z metropolii.
No i tak i nie, dlatego że każda dyskusja może prowadzić do konstruktywnych wniosków. Ja nie wiem, co wyjdzie z naszej...
Ładny, konstruktywny wniosek, opuszczamy metropolię.
Wie pan, konstruktywny wniosek to dla mnie taki, który przynosi korzyść przy jej, przy jego realizacji. Pytanie dla kogo i czy, tak, tylko jakich?
No dla mieszkańców chyba.
Czy wyłącznie Katowic, czy trochę szerzej? Ja myślę,
A i myśli pan, że można jeszcze tak rozumować? Takimi kategoriami?
wie pan, samorządy są w coraz trudniejszej sytuacji finansowej. Każda złotówka u nas jest droższa i bardziej wartościowa niż, niż na, na tym powszechnym rynku. No. Mamy mniej pieniędzy, musimy je wydawać w sposób maksymalnie przemyślany i, i efektywny.
Jasne. Tylko strasznie samodzielne Katowice próbują być transportowo. W spółce tramwajowej też zdaje się jakiś problem z metropolią, też nie chcecie przekazać swoich udziałów i też wolelibyście odpowiadać za to sami.
Ja myślę, że nikt nie chce przekazać swoich udziałów metropolii.
No, trzy miasta chyba takie są, Katowice, chyba Zabrze i chyba Siemianowice Śląskie.
To jest pewien skrót myślowy, panie redaktorze. Nasi koledzy z innych miast przygotowali pomysł, koncepcję, która dla mnie jest wartościowa, cenna i warta wdrożenia, polegającym na, polegająca na tym, że miasta sprzedają swoje akcje metropolii i uzyskane środki przeznaczają na inwestycje w infrastrukturę tramwajową. Dla mnie to rozwiązanie ma sens. Popieram je i w dyskusjach z kolegami, prezydentami, zarządem metropolii mocno je lansuję. Docelowo, to chcę powiedzieć jasno, bardzo dogłębnie rozważymy, prawdopodobnie zdecydujemy się na sprzedaż także naszych akcji metropolii, czyli nie przekazanie udziałów, a sprzedaż, podobnie jak i pozostałe miasta, ale, i tu jest bardzo ważna rzecz, po zrealizowaniu kluczowej dla mieszkańców Katowic i, i myślę południa naszej metropolii linii tramwajowej na odcinku Brynów-Kostuchna.
Linii do Kostuchny. Ale to pan nie wierzy, panie, panie prezydencie, że metropolia by się z tym też, też poradziła?
Proszę pana, ja mam siedmioletnie doświadczenie jako wiceprezydent nadzorujący realizację inwestycji w mieście. E, mogę powiedzieć tak, że z każdej inwestycji, a nadzorowałem ich blisko setkę, mniejszych, większych, jestem i trochę zadowolony, i trochę niezadowolony. Zadowolony, bo yy, bośmy je wykonali, natomiast niezadowolony, bo yy, prawdopodobnie można to było zrobić lepiej, szybciej, bardziej efektywnie. I wiem, ile Jaka różnica jest pomiędzy zwykłą pracą i odhaczeniem czegoś na liście A, to trzeba będzie zrobić, a czymś dla, a celem, dla którego trzeba stanąć na głowie, żeby to się udało.
I miasto ma tu większe kompetencje, większe możliwości? Czego ma więcej?
Miasto wzięło na siebie kwestię projektowania. To nie jest typowe rozwiązanie. Chcemy dopilnować, by uzyskać pozwolenie na budowę i, i mieć wszystkie potrzebne zgody, a spółka powinna wybudować tą linię. Natomiast, tak jak powiedziałem, trzeba stanąć na głowie, żeby się to udało. To jest trudne przedsięwzięcie, zwłaszcza w kontekście dzisiejszej sytuacji na rynku inwestycyjnym, na rynku robót budowlanych. I nie wiem, jak ta sytuacja długo potrwa, może także do czasu, kiedy będziemy rozpoczynali tą inwestycję. Musimy mieć stuprocentową pewność, że zarząd spółki zrobi wszystko, by ta inwestycja została zrealizowana z maksymalnym zaangażowaniem. Na pół gwizdka się tego nie da zrobić.
Pan potra- A pan potrafi opisać w tej chwili jakąś perspektywę, nie wiem, uruchomienia centrum przesiadkowego w Kostuchnie?
Myślę, że to, myślę, że to okres jakiś czterech, czterech i pół roku.
W tej kadencji nie, nie starczy.
Przez ten czas, tak, przez ten czas chcemy, ale mamy ciągłość władzy publicznej i myślę, że w kolejnej kadencji prezydent miasta będzie akceptował te cele. Gorąco wierzę, że tutaj nie będzie żadnego problemu, bo będzie nim Marcin Krupa. Natomiast musimy mieć wpływ na spółkę taki, który sprawi, że jeżeli ocenimy, iż niewłaściwie, z niewłaściwym zaangażowaniem robi to, na czym nam tak bardzo zależy, to będziemy mieli instrument, by to zmienić.
Na to wpływ. Mhm.
A to nam niestety daje proste przełożenie, prosta pozycja w akcjonariacie, w akcjonariacie spółki. No, musimy dopilnować tych interesów, a potem niech Górnośląsko-Zagłębiowska Metropolia przejmie spółkę Tramwaje Śląskie. Myślę, że tak skojarzeniowo jest to najlepsze rozwiązanie i ponosi pełną odpowiedzialność.
Ale za cztery pięć lat.
Zrobimy to, co obiecaliśmy mieszkańcom i potrzebujemy do tego instrumentów. No, nikt nie pozbywa się narzędzi, które pozwalają mu osiągnąć cel.
Panie prezydencie, wyjeżdżamy z Katowic, nie w tej chwili, ale w ogóle, kiedy wyjeżdżamy z Katowic, czasem Bocheńskiego, to jest dość wygodny wyjazd przez południe miasta, aż poza miasto, tylko do pewnego momentu, tylko do pewnego momentu.
Jak kiedy? Właśnie.
Do czasu, kiedy dojeżdżamy tam w te labirynt dobrego urobku i tak dalej. Jest plan, żeby Bocheńskiego przedłużyć, ale która z wersji wygra i na jakim jest etapie?
Panie redaktorze, drodzy mieszkańcy, apeluję o to, by, byście się wypowiedzieli.
Byście się wypowiedzieli.
Przedłużenie ulicy Bocheńskiego, myślę, to nie tak ważne przedsięwzięcie jak tramwaj na południe, ale niezwykle istotne dla zachodniej części miasta.
Jeżeli korkuje się Ligocka, jeżeli korkuje się Załęska, no to, to praktycznie o, o, do samego Placu Wolności czy do ulicy Chorzowskiej mamy problemy w jedną, w drugą stronę. Trudno też wyjechać z stale rozbudowujących się Panewnik do Śródmieścia. Ta kwestia przedłużenia ulicy Bocheńskiego raczej w mojej ocenie jest poza wszelką dyskusją. Dlaczego? Prosta kwestia. To jedno z dziesięciu zadań, z którymi prezydent Marcin Krupa szedł do ostatnich wyborów, mówiąc o, mówię o jego programie. Więc teraz pytamy mieszkańców, w jaki sposób to zrobić. Bardzo bym prosił, by wykorzystać tą możliwość tak zwanych prekonsultacji, bo to nie są oficjalne konsultacje takie, jakie mamy w przypadku projektów uchwał Rady Miasta i tak dalej. Po prostu chcemy wejść w dialog, posłuchać mieszkańców, jakie mają pomysły w tym zakresie, co by zmienili, co by poprawili, co by usprawnili, zmodyfikowali, gdzie zależy im na jakimś uwzględnieniu lokalnych potrzeb typu przejścia do lasu, infrastruktura towarzysząca. To wszystko ma bardzo duże znaczenie. Zbierzemy te oferty, te, te, te oceny, te, te wypowiedzi, przeanalizujemy i przedstawimy wynikające z nich wnioski. Ale to przedłużenie trzeba wykonać.
Głęboko wierzę w to, że, że mieszkańcy Katowic zapoznawali się z programem pana Marcina Krupy, tylko słabo wierzę w to, że oni teraz wrócą do tego i będą rzeczywiście kombinowali, w jaki sposób powinniście pociągnąć tę tę linię. I czy nie jest aby tak, że oni mówią, no władzo, po to was mamy, zróbcie to skutecznie, dobrze, szybko.
Panie redaktorze, to senewrati. Te czasy już minęły, kiedy można coś robić na zasadzie takiej. Wy, władza, jesteście od tego, żeby zadecydować na nas. Władza w cudzysłowie. Każda inwestycja, zwłaszcza drogowa, liniowa, wymaga stałej współpracy z mieszkańcami, bo nic o nas bez nas. No, powiem tak, inne jest postrzeganie takiej inwestycji jak przedłużenie ulicy Bocheńskiego przez mieszkańca Dąbrówki, Szopienic, Giszowca, no chyba że ma tam codziennie coś do załatwienia i to są jego żywotne interesy, a inna mieszkańców właśnie tych regionów, ty, tych rejonów miasta, gdzie taki czy inny przebieg drogi może mieć taki lub inny wpływ na codzienne funkcjonowanie, na codzienne życie miasta.
No, prestiżowej Ligoty na przykład. Tam się może ten front robót nie spodobać.
Czuję się dowartościowany, jestem mieszkańcem Ligoty. Dziękuję bardzo.
Chyba wszyscy w Katowicach wiedzą, jaka to dzielnica. Tak. Panie prezydencie, jest taki plan, żeby centrum miasta uwolnić od samochodów. Wiele się w tym kierunku robi, także stosując specyficzny montaż finansowy, jeżeli chodzi o kieszenie płatników za miejsca postojowe. Ale ciągle jest w tym mieście kilka takich lokalizacji, gdzie zaparkować można za darmo i miejsc jest dużo. Myślę o parkingach przy Muzeum Śląskim w, w dzielnicy pierwszej. Już instalowane tam są Szlabany, kiedy nam odbierzecie to darmowe miejsce? Ile będzie kosztowało?
W czasie przedpandemicznym, tak to można określić nieładnie, ale wszyscy wiemy, o co chodzi, podjęliśmy decyzję o tym, że ten wielki bezpłatny parking dla około siedmiuset do ośmiuset pojazdów no, musi zmienić swój charakter. Przygotowaliśmy węzły przesiadkowe, można z nich korzystać i, i, i generalnie nie ma chyba potrzeby, by wszyscy, którzy do tej pory na wiele godzin zostawiają tam swoje samochody, nadal tak robili. Przeprowadzone zostały dokładne badania. Wynika z tego, że dwie trzecie miejsc parkingowych w śródmieściu Katowic zajmowane jest przez okres dłuższy niż cztery godziny i w dwóch trzecich przez naszych gości spoza Katowic. Musimy tą sytuację trochę uporządkować. Chcieliśmy zrobić już to ponad rok temu, no ale uruchomienie szpitala tymczasowego w Centrum Kongresowym i zupełnie inne przeznaczenie tego miejsca przyblokowały te działania. No potem czas ten lockdownu i, i, i tej, tych silnych obostrzeń pandemicznych także miał wpływ na to, co się dzieje na drogach. To ma być płatny parking. Myślę, że zimą za, za dwa trzy miesiące to zostanie, to się zadzieje.
Czyli jakiś luty?
Tak, jeśli się oczywiście nic, nic nie zmieni, bo, bo no, sytuacja pandemiczna też jest cały czas dynamiczna niestety.
Dynamiczny.
Ostatnią rzeczą, jaką bym chciał, by była, znowu była potrzeba uruchamiania szpitala tymczasowego w Centrum Kongresowym. To znaczy,
A bliscy tego jesteśmy? Jak to monitorujecie? To jest, jak to wygląda?
to nie nasze decyzje, nie nasze kompetencje, ale mówię, ostatnią rzeczą by było dlatego, że nie spieszy mi się do opłat, ale nie chciałbym sytuacji, gdzie obiektywne wskaźniki pandemiczne uzasadniają otwieranie kolejnych szpitali, czy mamy coraz więcej zachorowań i, i, i coraz gorszą sytuację.
A drogo będzie, jeśli już będzie ten luty bezpandemiczny?
Wszystko wskazuje na to, że za godzinę pięć złotych dla mieszkańców Katowic i dziesięć złotych dla mieszkańców innych miast.
A co zrobicie z galeriami handlowymi? Tam ciągle można zaparkować na kilka godzin też za darmo. No i wiemy na pewno, że na tych kilka godzin to wystarczy, aby swoje sprawy pozałatwiać i jednak się jedzie samochodem do miasta.
Tak, na to nie mamy większego wpływu. To jest kwestia rachunku ekonomicznego, biznesowego podmiotów, firm prowadzących takie galerie. Im to się opłaca, dlatego że no rzeczywiście te dwie, trzy godziny wystarczą na to, żeby pozałatwiać swoje sprawy w tak zwanym mieście, ale także, żeby wejść do tej galerii i zakupy zrobić, jak się już zaparkowało, <laughs> prawda, bo z tym jest, z tym jest czasami ciężko, więc, więc liczę, że możemy być tym, który pokaże jakieś trendy w, w wykorzystaniu miejsc parkingowych, sposobie poruszania się po mieście. No, wszyscy wiemy, jak to dzisiaj wygląda. Proszę popatrzeć na samochody poruszające się w godzinach porannego czy popołudniowego szczytu. Ilość, każdy z nas jeździ, trzeba powiedzieć samokrytycznie, każdy z nas może, stojąc w takim czy innym korku, popatrzeć w lewo, w prawo i ile głów widzimy w samochodach.
Mało.
Jedną, jedną, dwie, chcemy mieć ten komfort, prawda? Na zachodzie Europy ten carpooling jest czymś znacznie powszechniejszym, czyli, czyli umawianie się, jedziemy jednym środkiem transportu, niekoniecznie w to samo miejsce, ale gdzieś tą trasę można optymalizować. No, samochodów przybywa, dróg nie wybudujemy i nie ma potrzeby by budować tak dużo. To jest zresztą droga donikąd. Coraz powszechniejsze są poglądy. Ja nie chcę straszyć ani, ani mówić, że tak będziemy robić, ale są miasta na zachodzie Europy, a także i w Polsce rozważające kwestie ograniczenia przepustowości dróg, czyli zawężania ich po to, żeby, no, żeby ograniczyć w ten sposób, trochę fizyczny.
No to jesteśmy, jesteśmy w Katowicach i w Katowicach też takie miejsca potrafimy znaleźć. Za chwilę zjedziemy z ronda w ulicę Korfantego w prawo i miniemy miejsca, gdzie pracownicy miejscy właśnie dosypują świeżą ziemię do dołów, w których będą posadzone drzewa.
Na pewno. Tak. Tak.
Kiedy to się stanie? Ja nie wiem, czy w grudniu sadzi się drzewa, ale tak to wygląda.
No, ja nie jestem ogrodnikiem, mamy fachowców w mieście, którzy w tych sprawach są bardzo kompetentni. Myślę, że w tej chwili jeszcze temperatury są takie, że to można robić. Natomiast będziemy jechali Aleją Korfantego. Aleja, jak sama nazwa wskazuje, to szeroka, zadrzewiona ulica na ogół.
Szeroka ulica. No, zadrzewiona będzie, z szeroką to bym polemizował.
Będzie węższa. Będzie węższa dlatego, że wszyscy, którzy poruszają się na odcinku od ronda do, powiedzmy, ulicy Piotra Skargi czy Moniuszki, yy, ładna ziemia, czarna, prawda?
Ładna, tak, tak, tak.
Powinny, powinny dobrze rosnąć. Yy, wiedzą, że tutaj nie ma problemów z płynnością, z przejazdem. Jedziemy w tej chwili jednym pasem, bo do jednego pasa szerokiego, w sytuacjach awaryjnych umożliwiającego poruszanie się dwóch pojazdów obok siebie została ta aleja zawężona. Myślę, że tutaj nie będzie problemów i, i tych drzew, będziemy się cieszyć z tego, że drzew w Śródmieściu jest więcej. To samo się będzie działo na ulicy Warszawskiej.
Bogumił Sobula, wiceprezydent Katowic, opowiedział nam o planach na najbliższą przyszłość i tę odleglejszą też. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za spotkanie, za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu. Proszę państwa, ci, którzy się nie zaszczepili, bardzo proszę, szczepmy się. A ci, którzy mają czas, zapoznajcie się państwo z projektem, z koncepcją przedłużenia ulicy Bocheńskiego. Czekamy na wasze głosy. Dziękuję.